Dzień dobry w ostatnim odcinku z playlisty, gdzie kręcę sobie, zaraz pokażę wam, o co chodzi. Sobie ze szklarni przyrost od listopada do marca. Przed tym filmem nagrałem dwadzieścia minut filmu, sobie wyobraźcie. <laughs> Przez ten mikrofon, który się urwał w końcówce tutaj. Koniec, koniec nagrywania na razie kamerką. Nagrywam teraz Panasoniciem, ponieważ yy, no mikrofon tam nie działa, a wbudowany mikrofon to jest po prostu jakaś katastrofa, jest lipa. Ale szaleją papugi. Tak więc co? Wejdźmy tam trochę. Brugmansję wam właśnie pokazuję, które niedawno pryskałem. Bo oczywiście co? Przędzioreczek! Nie, czy nie, nie, czy jakieś te, jak one się nazywają? Te krówki wymówicie. Larwy zasrańskie. O, tu są takie malutkie, już widać, znowu sobie rosną krowy. A, co do mikrofonu. Zamówiłem mikrofon pod smartfon. Ponoć będzie działać. I po prostu będę już miał tak, że kamera będzie nagrywać. Będę mógł odejść nawet dwadzieścia metrów i powinno być dobrze słychać, ale to zobaczymy, pożyjemy. Wejdźmy tam, gdzie nie wchodziliśmy przez wszystkie te sezony. <laughs> Ale się drą. Mm. Idźmy zobaczyć, co tu się dzieje. Może być, nie będzie tak już dobrej stabilizacji na razie z tej kamery. O kurczę, musiałbym podlać tutaj Sikkimensis. Ale on musi mieć tam Saharę. Ale mimo to widzę, chyba żyje. Przeżyje. To ten ścięty Maureli, gruby, zielony. Niestety nic się nie wysuwa. Podejrzewam, że na dole przygnił. Bardzo twarde Musa juanensis, czyli wszystko będzie gites. Tu mamy Sikkimensis, ale muszę tu wody polać też. Nie, to nie jest Sikkimensis, to jest Musa balbisiana. No trzeba będzie popcinać te suchary, pewnie, pewnie będzie wszystko dobrze. I on miał tam, miał, a, i on tu ma odrost. Zaraz tutaj wpadnę, może od razu wpadnę z wodą. No bo jest po prostu masakra tutaj. Człowiek tak nie zagląda, wiecie, nie patrzy. A, i co do tego aparatu. Słyszycie, jaki jest odbiór mikrofonu. W ogóle to, o, zobaczcie, stereo nagrywa. Kto ma tam słuchawki teraz, to powinien słyszeć sobie, jak z lewo na prawo gadam. Co mnie cieszy, tylko ten aparat nie ma aż tak super jakości, albo ja po prostu przeginam pałę i wybrzydzam. Dobra, to jeszcze tylko to pokażę. Kolejna bulwa, którą tata przekopywał sobie tam ogród. Zapomniałem wykopać, to jest oczywiście przeciął. <laughs> To jest też pałczycha, ale zrobię test. Na cztery potnę i osobno do doniczek. Zobaczymy, czy się rozrośnie. Będzie film o tym osobno pewnie. Zobaczymy. Dobra, teraz bierzemy W D. W D czterdzieści, czyli wodę. Idziemy lać tam. Maureli, nic mu nie jest oczywiście. Ale się drą dzisiaj, zadowolony chyba z tej pogody. <laughs> Zobaczcie sobie odcinek z pora porannym po szóstej. Kto tam nie widział, to będzie odcinek przed tym. Kurde, wejść tutaj to masakra jest jakaś. O, tu też widzę sucho.
No ale myślę, że po tym podlaniu coś tu się zacznie dziać. O, zoomek tu działa. To, co lubię w tym aparacie. Zoom optyczny. O. Zobaczcie, storczyk usech. Tu coś usechło, już chyba nie wyrośnie. No. Tak więc tak to wygląda. O właśnie, teraz sobie jeszcze tu. Ale mówię wam, ja nie mogę tu się ruszać. Kurde. No i zaraz połamię znowu. Co nieco? Chciałem podlać plumerię tą. No i chyba podleję trochę. No nie mogę tam się dostać po prostu, ponieważ no, no nie mam jak wejść, bo mam zastawione cytrusami. W ogóle to miałem cytrusy już wystawić. Czy ja widzę pomrowa? Zaraz wam pokażę. Czy ja widzę pomrowa? Co to jest? No nie wiem, trzeba to złapać ręcznie. Siedzi takie coś. Nie, kamień. <laughs> Już myślałem. No. Tutaj kolekcja Sikkimensis, tam trochę podlewam, chociaż też pewnie dosyć sucho mają. Ale wszystkie ładnie porosły. Tu następny Sikkimensis. Pała wielka. Nie wiem, trzeba będzie potem obcinać te wszystkie, ojej, końcówki suche, bo środki mogą nie rosnąć, no ale no, no trzeba poczekać jeszcze trochę, aż przyjdzie czas, żeby tam się dostać. A ogólnie powinienem poobcinać i zobaczyć, czy są środki zielone. W sumie to mamy czas. Zaraz to zrobię, tylko jak stąd wyjdę. Znajdę nożyk. Film wstawię bez montażu, wiecie, bo, bo się zdenerwowałem wcześniejszym filmem, pewnie <laughs> część z was o tym wie. No wyobraźcie sobie gadać z dwadzieścia minut, idziecie wrzucić film jest, a głosu nie ma, no to może no nie zrozumieją tego wszyscy, kto, co, co ludzie nie kręcą. O, czarny. Co nie kręcą filmów, to ciężko zrozumieć, ale dla mnie plus, plus montaż to jest kupę czasu. Dobra, robimy cięcia na żywca. Porobimy cięcia. Tu mamy basio. Tylko teraz tak. Kto będzie trzymał? W sumie to chwilę nie będziecie widzieć. O, zobaczymy, czy wszystko jest ok. Jak to basio. Wszystko jest ok. Zaraz wam pokażę. O, jak jest taki zieloniuteczki środek, to wszystko jest w porządku. Tak samo musimy tam ciachnąć. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale no tu też jest basio i patrzcie, co się porobiło. No raczej nie widzicie przez ten liść. Ale zaraz, zaraz, zaraz. Jeszcze gorzej. Dobra, nie kombinuję. Obetnę to wam pokażę.
Co tu się dzieje? Chwila. To samo. Widzicie? Zieloniutko. Tak więc będzie dobrze. Będzie dobrze. Tniemy dalej. Przydałoby się dostać tam do tych kurde wielkszych, większych Sikkimensis, ale... Ja pierdzielę. No jak się tam dostać? No jak się tam dostać, kurde? Wychylić się to gleba? No. Przydałoby się tutaj zajrzeć, co tu się dzieje. Bo tutaj środka nie widzę. W ogóle. Czekajcie. Znowu go przyciągnę może. Najpierw obetnę tego suchara. Znaczy nie suchara. Nie taki suchar ten liść. Nie czuję środka w ogóle. Wiem, że nie widzicie, sorry, ale no nie ma mi kto tutaj utrzymać tego aparatu. Ja spróbuję teraz ciachnąć gdzieś tutaj. Zawsze tak robiłem z Sikki. Ej, dobrze jest. Patrzcie, trafiłem akurat w końcówkę, która zaczynała rosnąć. Czyli w porzo! Czyli w porzo będzie, patrzcie tutaj. Też zieloniutko. O, i to lubię w nim, ostrość łapie nawet z daleka. Fakt, że tam może nie tak szybko, ale łapie. Dobra, teraz by się przydało jeszcze... W ogóle to obejście miało być, ale co tam? Popatrzycie sobie jak tnę. Mam nadzieję, że mi ten głos będzie tym razem. Tam listek ruszył, ruszył z tego suchara, jak widać. Tutaj brugmansja działa. Wianecznik cały czas zielony jest, no. Nie zakwit. Tutaj plumerie też spoko. Papajki ruszają. O, co najważniejsze, ruszyła ta. Już troszeczkę podniosło sobie. Już się przyzwyczaiło chyba do temperatury. Jak ona ma Musa Apple. Bo widać tutaj, o, rośnie na nowo. Moja najgrubsza papaja. Po ścięciu puszcza listki tutaj. Fajnie, fajnie. Udało się, przeżyła. No takiej grubej papai w tak dobrym stanie to jeszcze chyba nie miałem na wiosnę. Bo wcześniejsze wszystkie popadały. No, kaktusionki tam są, kurde, to ile trzeba będzie porozdzielać. Wcześniej popodlewałem tutaj, jak nagrywałem. <laughs> No, tutaj też papajki. I tam bardzo świetnie ta papaja sobie radzi. I zumek, nie trzeba wchodzić. Papaja ta, jak ona ma. Z moich nasion, która jedna wzeszła, a reszty nie wysiałem. Chyba mam gdzieś jeszcze te nasiona. Trzyma się bardzo ładnie. Tak więc jest jakaś szansa na owocki w tym roku. A te przecineczki tutaj to są Musa Velutina. Kolejne moje pokolenie. Idziemy dalej.
Idziemy dalej ciąć. Potem wam pokażę, ile krzaków powycinałem. Musa Dayao nie zatrzymał wzrostu w tym roku. To jest odrost. I następna tam rośnie. Rura się kręci. No super, tylko że tu się nie zmieści. No to nic, musimy wejść tam jeszcze raz. Spróbować ciachnąć te inne gatunki. Albo tu patrzcie, co tutaj mamy. Co tu mamy? Czekajcie, muszę zobaczyć. Basio czy co to jest? Co tutaj mamy? Już nie pamiętam. O kurde. O kurde. A, Itinerans India Form. I tutaj wisi. Łohoho. Cienko to widzę chyba. A nie. Może będzie żył. Też by się przydało ciachnąć. Zaraz ciachnie, ciach, ciach, ciachniemy, czekajcie. Znowu wam nie pokażę. O! Uwaga, awaria. Moment. Pierwszy z awarią. India Form. Środek ma czarny. Środek ma czarny. Znowu puszczam. Tnę niżej. Szukamy żywego. Oj, też niedobrze. Patrzcie. Też jest lipa. Tniemy dalej. O! Będzie żył. W ten otóż sposób powinien ruszyć. Będę musiał tu podlać trochę. No co jest? O, jest zielone to. Możliwe, że ruszy. Teraz tak, z tyłu jest Musa Velutina, który chciał kwitnąć, ale nie dał rady. Po prostu robię tu miejsce, czyli tniemy znowu. O! Bo to już i tak jest na straty, a robi tylko cień. Bo już jest po przekwicie. Dobra. Pyk, na kompost pójdzie. Kurde, no tam nie wejdę. Nie chcę uszkadzać tam, deptać po tym wszystkim. Ale wchodzimy jeszcze raz tutaj. O! Kurczę. I tak sobie myślę. Sprawdziłbym Yunnanensis. To mamy na pewno Musa Yunnanensis. Pamiętacie, co nie mogłem tego oddzielić? Tylko teraz pytanie. A jest, tak. Yunnanensis. Pytanie, czy... No bo wystają tutaj, wiecie, żywe. Ogólnie on jest ponoć bardzo mocno odporny i na, i te, na to wychodzi. Tu też jest zielony. Że chyba nie ma sensu ciąć. Ale możemy ciachnąć Musę Balbisiana, zobaczyć, co tutaj się dzieje. Dobra, znowu zniknę na chwilę z kamerą. Tnę, dziada. Wow, patrzcie na to. Czyżby to było koniec? Dobrze, że tu zajrzałem dzisiaj jednak drugi raz. Tnę niżej. O, przepiórki się odzywają.
Kurde, nóż ostry, trzeba uważać, bo się ciaknę, a do szpitala jechać teraz to można by powiedzieć, że pewna śmierć. Hmm, będzie dobrze. Będzie dobrze, zobaczcie. Chyba trafiłem. A co to za dziura jest w ogóle? A skąd tutaj dziura? Kurde. Memento mori. No dalej, bo... A gdzie liściak jest dziura? Kurde. Tnę dalej. No wiecie co, jeszcze z takim czymś to ja się nie zdarzyłem, nie, nie spotkałem, żeby dziura była na wylot. Dobra, na razie nie. A przytnę jeszcze. <laughs> Ale leci woda z niego, to chyba będzie żył. Czekajcie, wiem, znowu nic nie widzicie, tylko pały grube. Tniemy dalej. No wiecie co, jeszcze czegoś takiego tu ja nie widziałem. Dobra, nie tnę już. <laughs> Wszystko niby zdrowe, ale... No nie ma nic w środku. Kolejny dziwoląg bananowy. Fajnie jakbym tak sięgnął tego sikki i tam ciachnął. Dobra. Trzeba będzie tak zrobić, jak mówię. Bo mnie to bardzo ciekawi. Bo tam jest taki kipisz. Dwa takie suche liście, widzicie? Trzeba przydałoby się to, kurde, też przyciąć. Moment, może zdejmę aparat. To coś może zobaczycie. Albo zaraz padnie i będą jaja. Jecha. Stalewiak coś wymyśli zaraz. Dobra, coś tam będzie widać. Uwaga. Ale trafiłem znowu. Będzie dobrze. Nie jest czarny. Dobra. Chociaż szczerze, no nie widzę. Tam nie było czarny. Ale zobaczymy aparatem, co tam się dzieje. Dopiero będę widział na filmie. Mam nadzieję, że ostrość łapie. Dobra. Dobra jest. Cięcie, gięcie, kurczę. Tak, tak więc jak widać, sikki są odporne. No, a tu widzę, że Będzie lipa! Także wierzę, kochani, mili, oglądający ten dziwny kanał. Ja zakończę z zielonymi Ensete, bo ja mam same problemy, aczkolwiek od, Grześ, od Krzyśka mam jeszcze małego zielonego, dosyć dobrze się trzyma. Może w tym roku ten coś się rozpędzi na środku, to teraz pokazuję. No ale to już któryś tam rok, co uprawiam te banany. No i słabo z tymi zielonymi. On ładnie podrósł w tamtym roku. No ale co z tego, jak znowu cienko przezimował. Co ciekawe, zielo-, te czerwone to już nie jest oryginalne, tylko jakieś zmutowane. Nie wiem, może zbarwione dlatego, że ludzie po prostu zmodyfikowali, zmodyfikowali ten kod ich genetyczny, czy jak to się nazywa. I może dlatego one tak lepiej przed, przetrwają, znaczy zimowisko tutaj. I w ogóle. Ale drą japę dzisiaj naprawdę. Cytrusy dalej twarde, wiszą już tak dojrzałe, że no one już powinny spadać. One nadal, nadal są konkretnie twarde. A jak podlałem, to się porobiły po prostu skały. Czekam. Malwa zaczęła rosnąć, wszystko fajnie. W piwnicy... O, bekło mi się, przepraszam bardzo. Ale czasem trzeba. W piwnicy jednak czekają. Czekają, czekają dziwidła. Nie posadziłem na szczęście, bo zima przyszła. To na dniach będę rozdzielał, czyli Musella lasiocarpa. Tak samo zobaczcie tutaj. W marcu zaczął kwitnąć. Koniec marca, rok czasu. Nadal jest, jak widać, kwiat. No po prostu dla mnie to jest szoczek, lekki szok. Tutaj żółta brugmansja. Dzisiaj pryskałem, oczywiście robaki jadły. Na razie jest ok. Za jakiś tydzień, dwa, trzy wyjadą stąd na pewno do tamtej szklarni. Dzisiaj przytarłem czymś, tylko nie wiem czym. Ale jak widać stan, stan drewna, ja jej podlewałem ze cztery pięć razy, jest ok. siedemnaście stopni na plusie. Tak więc tak to wygląda tutaj. No. Dobra. Pocięliśmy trochę. Co tu mam jeszcze? Też przecinki, same przecinki to welutinki właśnie. Z moich własnych nasion. A nic tak tutaj już ciekawego. No brugmansji oczywiście. Tak podglądam sobie. O, tu taka marna, pewnie robaki nie, jeszcze jej nie jedzą. Takie wiecie, odratowane. Tylko że eskulenta pisze. <laughs> A to nie jest eskulenta, tylko brugmansja. Skończył mi się oś-, ośrodek na pryskanie od robaków. Trzeba będzie zakupić. Dobra, idę to wywalę na kompost. I tyle.
No. Jeszcze to wam pokażę. Widzicie? Już obeschło te zgnitek. Tą resztę też posadzę. Normalnie urośnie bulwa z tego. Pałczycha jest kurczę, wręcz prawie nieśmiertelna. A tak ziemniak, kawałek zgnije, zgnite, odkroicie, posadzicie, będzie rósł. Tak można to sobie porównać. To byłoby na tyle. Wszystko poza tym jeszcze pięknie rośnie. O, tam już, o, no teraz zoomkiem to chociaż mogę pokazać. Widzicie? To już się od dachu odbija. W tamtym miejscu jest tak cztery, cztery metry dziesięć centymetrów do szyby. Tak więc nie wiem, jak ja to będę wyciągał. Nie chciałbym tracić tych liści. No będzie taka konkretna rozkmina na wiosnę. Nie wiem, pomyślimy. Pewnie będę rozbierał jakąś część szklarni, tylko że tak. Ja mówiłem, że rozbiorę tamten słupek. Tutaj, nie? No ale przecież tutaj mam. Przecież tego też nie będę rozbierał. Kurde, musiałbym naprawdę od groma. Chociaż tam wkręty tylko, ale ile ściągania tego wszystkiego. Zachciało się hobby, to się ma teraz, nie? <laughs> Brugmansy mają super wielgachne liście, zobaczcie. A to jest pojedyncze, to są. A zobaczymy podwójne, jak w tym roku dadzą czadu. Tyle. Trzymajcie się. O, pik, pik. Na razicho.